Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku, odcinku trzecim. Daliśmy naszej postaci jakby odpocząć. Dzisiaj wyruszymy jakby Boylem, zobaczymy ogólnie te tereny, o których wcześniej mówiłem. Pójdziemy zobaczyć te obszary tu, sprawdzić, znajdziemy tam jakieś te rzeczy, przyniesiemy do bazy i ruszymy po prostu na tą strażnicę Fading Billboard, czyli na tą billboarda. Sprawdzimy obszar, który jest wokoło nas jeszcze. Sprawdzimy tą infestację, tutaj ten plagę straszną, bo tu jak widzicie jest zagrożenie dość spore, jest blisko naszej bazy, to się obawiam i Screamer jest koło nas znowu. Ale i też sprawdzimy później tą misję, którą zleciła Kylie. Zobaczymy tego Screamera, wyeliminujemy go. No i fajnie by było faktycznie stworzyć jakiś outpost w pobliżu, więc to już nie wiem, czy w kolejnym dniu zrobimy, czy jeszcze zdążymy w tym, ale trzeba będzie zrobić jakiś outpost, żeby faktycznie mieć trochę bezpieczniejszą drogę, trochę bezpieczniejszy obszar i mieć jakby zwiat. Jest trochę nas mało jeszcze, ale jakoś damy radę. Ogólnie widzę, że on ma snajperę przy sobie, bolt actiona. Dobra, pójdziemy z nią. Nie bierzemy amunicji, schowałem amunicję tylko. Pozamykajmy to ogólnie. Chodziło. I ruszajmy po prostu po te medykamenty tam.
Yo, man, I'm gonna head out for a bit.
Ruszymy tutaj, zobaczymy te rzeczy. Tu zombiak jest, nie? Tak. Tego zombiaka wbijemy, zgarniemy te medykamenty, co ostatnio zostawiliśmy. Fajnie byłoby je ogarnąć i ten sklep ogarniemy. Może tam będą jakieś jedzenie, które nam się przyda, ze względu na to, że farmy nie mamy obecnie. No to musimy pozyskiwać z zewnątrz to jedzenie jeszcze. No i zobaczymy. No jesteśmy wojskowym, więc jesteśmy bardziej wyszkoleni niż Joseph. Boyle ma jakieś tam faktycznie doświadczenie militarne. I ma trochę inny sprzęt, bo Joseph używa śrubokręta, żeby po cichu zabić, a my mamy nóż wojskowy taki typowy, więc my możecie zobaczyć, nie? Kejbora mamy tak zwanego. Spokojnie. No i łom mamy. No i w razie W mamy również bolt actiona, więc to jest dokładnie z tego co widzę, to jest SV98 chyba. Zobaczymy. Idźmy zobaczyć ten sklep. Pójdźmy ten sklep, bo tutaj aptekę mamy. Tu zombiak jest. Bo aptekę mamy wyczyszczoną. Z tego co widzę, to zombiaki chyba mniej widzą w nocy. Więc w nocy chyba bardziej się opłaca na wyprawy ruszać. Okay. Na razie tych zombiaków jest dość mało. Ze względu na to, że to tam jest ta plaga bardziej. Więc jak tam ruszymy, to może ich być więcej. Albo z każdym dniem ich coraz faktycznie będzie więcej. Mi się wydaje, że Joseph ma trochę szybsze przeszukiwanie, albo mi się wydaje.
Sweet.
Sledgehammer. No weźmy Sledgehammera, tylko on dużo waży, nie? Ale Sledgehammer nam się przyda najwyżej. Albo do walki, albo w bazie. Dobra.
Locked up tight.
U, zamknięte.
Sounds like we're alone.
Mam nadzieję, że nikogo tu nie było, bo jak ktoś był, to nas już słyszał. Jest. Coś tu jest.
Z tyłu. O kurde! Dobra. I jeszcze tutaj. Pomogę ci. Pomogę wam, chłopaki. Dobra, ciebie mam. Jeszcze ciebie.
I'm running out of steam.
Leżeć. Dobra, staminy nie mamy. Zmęczyliśmy się trochę, ale dobra, wyczyściliśmy. Zamknijmy te drzwi. Żeby kolejny ząbek tu nie wszedł. Przeszukajmy, co tu mamy. Ruszmy do tej apteki również sprawdzić po tą resztę zapasów. Żarcie.
My back's already killing me.
Bierzemy. Nice. Dużo ważymy już. Ale jedzonko jest.
Huh, cool.
Mołotow. Tak najbardziej. A toolkit, bandaże i soda. I chyba to wszystko. No, sprawdźmy ten tył jeszcze. Latarkę wyłączmy, żeby zombiaki nie ściągać. Mamy dach jeszcze. Sprawdźmy, co jest na dachu. To jest fajne miejsce, żeby postawić snajpera jakiegoś. O! Nie chciałem zeskoczyć w taki sposób. Może nie wchodźmy na dach już lepiej, co? No nie, no i muszę teraz użyć.
For real?
Nie, nie mogę. Połamałem się, tak? No, no nieźle. Dobra, tam jest gas station. Gas station, kurde, teraz naprawić wóz. Mogło być spoko. Tak czy siak musimy wrócić do bazy, zanieść ten, bo nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego wziąć. Albo możemy do tego miejsca ściągnąć innych, ale to chyba nie chcemy. Ile mamy miejsca? Nie, wróćmy po prostu to odłożyć, bo to nie ma sensu. Mamy to blisko. Nie będę tutaj innych zawołał, żeby zgarnęli i oczyścili to miejsce. Bo ja to sam zrobię. Dobra, jesteśmy znowu w domu. Odłóżmy te zapasy. I tak, to odkładamy, to odkładamy. To musimy użyć. Nie, nie użyliśmy tego, nie? Weź jedną. To odłóż, to odłóż, to odłóż.
For real?
A nie, no nie mogę tego użyć. Ja się połamałem w jakiś inny sposób.
Nie, no nie mogę użyć tych rzeczy. No dobra, trudno, odłóżmy po prostu te rzeczy tutaj ten i jakoś damy radę, no jest tak połamany jeszcze mocno. 4 jedzenia przygarnęliśmy. Mamy 11 sztuk. Po jeden dzień chyba schodzi. Na 11 dni na tyle osób by nam starczyło. Więc nieźle, wracajmy do tej apteki. Zgarnijmy to, co w aptece było. Przynieśmy i ruszamy po prostu na tego screamera, ale jeszcze przed tym bym poszedł w to miejsce. Sprawdziłbym, bo tu jest jakaś wieża ogólnie, tak? A, to jest ten billboard. A zobaczymy jakiś obszar koło nas. Może coś fajnego znajdziemy. I tu w pobliżu też jest właśnie ammo shop jakiś. Aha, jakiś militarny sklep. Też fajnie by było go zaliczyć, zobaczyć, co tam jest ciekawego. Chyba że będzie zamknięty, czy coś w tym stylu. Bo nigdy nie wiadomo. Dobra, jesteśmy w tej aptece. A z tego, co widziałem, to tutaj bodajże gdzieś zostawiliśmy te rzeczy. Czekajcie, to było tutaj, co zostawialiśmy, nie? A, tu jest te medykamenty. Dość lekkie są, czyli dużo tego nie ma tam. To bierzemy i bierzemy to. I stąd wszystko. Czyli wyczyściliśmy to miejsce. Tu w ogóle mam jakieś jeszcze... Widzę te, jakieś domki. Outpost Permanent Safe Area, two beds. Kurde, takie domki też by było fajne, bo byśmy mogli oddelegować jakichś kilku ludzi tam, żeby pilnowali. Tam od razu łóżka są, więc mogliby tam po prostu mieszkać nawet, nie? Dobra, wróćmy szybko do bazy, zanieśmy to i... Albo w sumie teraz możemy pójść. Pójdźmy teraz, bo tak będziemy latać wszędzie z powrotem, bo to coraz dalej będzie, nie? Te obszary. To jest zombiak. A nie jesteśmy przeciążeni jeszcze, więc możemy po prostu tak opuść. Do tego zombiaka wybijmy. Plus jest taki, że ich tu mało jest na razie. Ale zgaduję, że z czasem ta plaga będzie do nas się zbliżać, jak będziemy coraz głośniejsi. Będziemy przyciągać uwagę, więc musimy uważać. Dobra, to jest ten billboard, tutaj jest drabinka. Zobaczymy, co tam jest. Przeskanujemy ten obszar. Dobra, jesteśmy na miejscu, na dole zombiaki oczywiście. No i zobaczmy, co tu jest. Tu mamy ten gas station, który jest zainfekowany. Clean water trailer i 15 inventory trailer, czyli jakieś naczepy. O. Czy coś jeszcze tutaj mamy ciekawego? Tu.
I think that'll do it.
Leaky fuel pump, czyli kolejne jakieś paliwko tam może być. Też ciekawe miejsce, tylko to są takie zagrożone bardziej te miejsca dla nas. Więc ja bym po prostu na razie te bezpieczne miejsca zobaczył. I tutaj jest gdzieś zombie koło nas lata. Uważać. Pójdźmy do tego, zobaczmy tego screamera i spróbujmy go wybić, bo jeśli faktycznie ten screamer jest zagrożeniem, ten zombiak jest. Na dole jest. A tu jest, widzę go. Je sobie trawkę chyba. Starajmy się po cichu. A, on się czołga.
To już się nie czołga. Sprawdźmy to miejsce. Infestation. Okej. Czy tutaj nie jest wesoło? O kurde, zobaczył nas.
Yo, it's worse than we thought. I'm looking at an infestation here.
O kurde.
It's a bad idea to just leave him there. Can you handle it?
I guess I'm here anyway. Might as well.
No musimy sobie solo poradzić. Nie mamy ludzi, żeby chodzić jeszcze w grupach. Mógłbym tą Kylie wziąć w sumie, nie? Ciebie muszę zabić, bo jakiś nieprzyjemny jesteś. To jest więcej tych zombiaków już. Ale stacja benzynowa to może być dobre miejsce. Musimy uważać, bo ranni jesteśmy. Próbujemy od tyłu pójść. Tutaj zombiaków nie widzę więcej. Cichutku, po cichutku, po cichutku. O kurde, ten mi się nie podoba. Ten pan jeden. On chyba jakiś plujący jest. Tak mi się wydaje. Kurczę, dużo tych zombiaków jest. Przydałoby się tego zgarnąć, tego grubego. I screamer jest, to jest jeszcze gorsze. O kurde. Nie mogę od tyłu go zabić. Za silny jest chyba. Dobra, szybko tego. Póki tamten patrzy się w tamtym kierunku. Zabijmy tego zombiaczka jeszcze. Naprawdę na dach bym mógł wejść jakimś sposobem. Albo z tego billboarda po prostu ich powystrzelać, bo amunicję mam. Tylko w sumie ściągnę resztę zombiaków, nie? Dobra, zostało jeszcze kilka zombiaków. Tamten ma czerwone ślepia w ogóle. I są te z plagą zagrożone. Jeszcze w budynku są zombiaki.
Jakby tu podejść do niego? Joseph wypoczął nam w bazie już. To jest świetną wiadomością. O kurde. Co on zrobił? Sądziłem, że on na mnie wyskoczył, ale on chyba nie. One są ślepe w nocy. O! Awansowaliśmy na kolejnym poziomie w umiejętności. Super. Mamy wysoki poziom ogólnie tej umiejętności. I jest screamer w środku, patrzcie. Nie ma szkła. Dobrze wybił to szkło. Screamer. Dobra, screamer wyjaśniony. Najważniejsze. Infestations. Plague Hearts release infestating hordes, czyli serce plagi, jakby serca plagi roznoszą się, jakby tworzą jakby hordy zarażonych i zarażają konkretne budynki i tak dalej. Nie może, musimy czyścić takie miejsca, bo inaczej one będą rozrastać się. Czyli musimy właśnie kontrolować te obszary, bo inaczej hordy zombiaków nas zaatakują w końcu.
Y'all should know that I'm all done here.
Super. Quick stop, Outpost defenses, upgrade to learn mechanics. Ogólnie to miejsce jest spoko, bo patrzcie, byśmy mogli upgrade'ować, żeby poznać mechanikę i tak dalej. Outpost can be upgrade. O, zabiłbym te zombiaki w pobliżu jeszcze, ale w sumie nie musimy tego robić, bo tego outpostu nie chcę jeszcze przejmować żadnych. Po prostu przeszukajmy.
If we're thinking about long-term survival, we need friends. Let's get on the radio and see who else lives around here.
No to też prawda, przydałoby się dowiedzieć, czy ktoś tu przeżył w ogóle, ktoś jeszcze jakieś ma community podobne do nas i żyje tutaj. No ale na razie w sumie nie kontaktujmy się z niczym, sprawdźmy po prostu na własną rękę, a nie ujawniajmy się po prostu.
Look good time.
To jest materiały kolejne. Czy tutaj mamy kilka półek? Czyli paliwko jest. Kolejne paliwko jest. Super. I tutaj jeszcze przy zbiornikach widziałem jest. Drugi dzień już oficjalnie mamy, moi mili. Mecy niestety straciliśmy i straciliśmy żarcie razy -2.
Okay then.
<gasps> Paliwko.
Kurde, no pokonałbym tego dziada. Spróbujmy go, najwyżej zginiemy. Trudno taka nasza historia będzie, jeśli mamy zginąć, to zginiemy. O kurde! Oj, oj, oj! To on wybucha! To nie wiedziałem. Już wiem. Oj, oj, oj. Trochę mi po oczach poszczypało. Z tym panem uważajmy lepiej. A go rozerwało. 40 mm granat. Standard US Military Explosive Launcher Round. Czyli amunicja do granatnika. Au, nice. Chłopa co rozerwało. Dobra, czyli stacja ogólnie zlucona jest. Mamy tylko te rzeczy jeszcze do wzięcia. W sumie wiecie co? Ja bym nawet mógł zawołać kogoś.
It's locked. That was graceful.
Mogłem tego nie robić. Mógłbym w sumie kogoś wezwać. Albo możemy otworzyć. Ja nie mogę chyba wezwać nikogo po to. Jeszcze chyba nie możemy wzywać ludzi po to, żeby zabrali te surowce, więc no co, wracamy do bazy. I moi mili, w tym odcinku w sumie ogarnęliśmy stację benzynową. Oficjalnie drugi dzień nastał już, odkąd jesteśmy w tym miejscu. Więc trochę już tu mamy jakby znajomość z tym obszarem. Nie jest źle. No i wracajmy do bazy, po prostu odnieśmy te zapasy i pomyślimy co next.
There doesn't really seem to be much in here.
Nie spodziewałem się też, że on ogólnie eksploduje. Sądziłem, że on będzie pluł w naszą stronę. On eksplodował. No nasza postać ogólnie Boyle jest trochę ranna. Boyle trochę oberwał. A więc w sumie Boyle'a byśmy mogli zostawić w bazie już. I Josephem pójść dalej, bo Joseph w sumie już wypoczął. I byśmy mogli pójść z Kylie, wziąć kogoś i razem pójść i faktycznie zlutować niektóre miejsca. To nie jest zły pomysł, moglibyśmy ją wziąć. Ona już wypoczęła w sumie już, jest pewnie zdrowa. A pochowajmy te rzeczy, które zdobyliśmy do granatnika, gazkan. Więc mamy trochę amunicji, trochę paliwka znowu. Będzie trzeba się zastanowić, żeby naprawić ogólnie wóz. Bo ten wóz, patrzcie, no przyjechaliśmy, ale nie zniszczony całkowicie. Z brońmi jest, jak widzę, na razie ok. Nie sądzę, że jest tragedia. Moglibyśmy ogólnie rozbudować kolejną jakby miejsce. Na pewno spróbujemy przejąć terytorium kolejne. Dwa screamery są na górze. Przydałoby się te screamery ściągnąć. Tak czy siak byśmy mogli zbudować, tylko teraz tak. Możemy zbudować kuchnię. Więc możemy tworzyć po prostu jedzonko fajne jakieś tak dalej. Albo kolejne po prostu łóżka.
Albo po prostu kolejne łóżka, bo baraki nas nie stać, a to jakby no, nie mamy miejsca na to. Fajne rzeczy są, ale no... Fighting gym, shooting range, latryny, defensive, generator. No generator później był fajny, bo energia elektryczna i tak dalej. Nawet panele słoneczne są. Workshop, officer quarters, nawet oficerkę można zbudować. Trade depot, sniper tower, armory. No fajne są rzeczy, ale oczywiście w tym miejscu nie zbudujemy tego dużo takich rzeczy, jak widzicie. A fajnie by było. Więc na razie byśmy po prostu może nie rozbudowali nic. Na razie się po prostu wstrzymajmy. Nic nie budujmy, bo nie ma sensu materiałów tracić. Ja po prostu odpocznę, pójdziemy sobie zagrać Josephem, ale Josephem zagramy już w kolejnym odcinku. Ten odcinek jakby jest skończony. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. No i co? No i w następnym odcinku spróbujemy na początku tych screamerów się pozbyć, tych dwóch, bo oni mi się nie podobają. I ruszymy prawdopodobnie, moi mili, przejąć ten terytorium tutaj w tym miejscu. Fajnie by było outpost jakiś mieć, nie powiem, że nie, bo tu jest droga w sumie wjazdowa do tego obszaru, więc to i ten obszar, te trzy obszary są fajnie było mieć kontrolowane. Ale tak czy siak ta baza i tak jest zbyt mała na większą ilość populacji, więc będę po prostu chciał się stąd przenieść. Przeniesiemy się gdzieś, gdzie będzie lepsze miejsce, no ale żeby to zrobić, musimy eksplorować, musimy zapuścić się głębiej, ale żeby zapuścić się głębiej, musimy mieć naprawione auto, bo bez auta nigdzie jakby się nie przedostaniemy, rozumiecie, o co mi chodzi dalej, nie? Więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście, no i widzimy się, słyszymy w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej!